Ta rozmowa o kolorach to była tak naprawdę po to, żeby ewentualnie coś zasygnalizować, że coś się dzieje. Podobnie jak w świecie mody, w architekturze, również my tutaj jako wykonawcy, wykonawcy czy firmy, które sprzedają i montują, montują te okna, również chcemy się wypowiedzieć na temat tych trendów, bo pod to przygotowujemy również oferty dla naszych klientów. Wspomnę tu jeszcze raz o naszym serwisie zamontuj to kropka p l, gdzie wyceny takich okien nawet w tych najnowszych trendach, w najnowszych materiałach, z najnowszych profili możecie uzyskać, możecie zapytać o poradę, o konsultację, o bezpłatny pomiar, o takie doradztwo na budowie również. Także już tak na sam koniec, link będzie podpięty do pierwszego komentarza pod filmem. Tam można się z nami skontaktować albo za pomocą formularza kontaktowego, albo są podane telefony do naszych konsultantów. Chętnie doradzimy coś telefonicznie bądź w trakcie bezpłatnego pomiaru na budowie. Tutaj również zapraszam Was do subskrybowania tego kanału, bo pojawi się już tu wiele ciekawych filmów o trendach, o nowinkach technicznych. Także zapraszam.